Spółdzielnię Socjalną Larigo Group tworzą osoby z różnorodnym doświadczeniem zawodowym. Obowiązki wynikające z prowadzenia spółdzielni podzieliliśmy tak, aby każdy z nas zajmował się tym, w czym jest najlepszy. Nasza spółdzielnia będzie rozwijać się w wielu kierunkach. Jedną z usług, którą świadczymy, jest usługa niszczenia dokumentów. Kolejną usługą, którą świadczymy, jest usługa copackingu. Spółdzielnię socjalną stworzyliśmy dzięki dofinansowaniu uzyskanemu w ramach projektu realizowanego przez Wsparcie Społeczne JA-TY-MY. Lucyna Karwicz. W spółdzielni jestem odpowiedzialna za prace administracyjno-biurowe oraz pozyskiwanie klientów na potrzeby prowadzonej działalności.
Wojciech Chmielewski. Zajmuję stanowisko operatora maszyn w magazynie copackingu. Zdecydowaliśmy się na ten profil działalności, ponieważ od kilku lat pracowaliśmy w tej branży, wykonując pracę na zlecenia.
Nazywam się Łukasz Froczak. W spółdzielni zajmuję się głównie nadzorem nad stanami magazynowymi oraz pomocą w realizacji usług niszczenia dokumentów, a także co-packingu. W ramach działalności GoPacking świadczymy usługi z zakresu outsourcingu w procesie pakowania i dostaw produktów do centrów dystrybucji danego producenta. Oferta polega na pakowaniu ręcznym, półautomatycznym lub automatycznym na maszynach typu flowpack, blister, etykieciarka, zgrzewarki kątowe, przepływowe, stałocieplne i ręczne oraz na tunelach termokurczliwych. Zakres naszej oferty to pakowanie, przepakowywanie, konfekcjonowanie, etykietowanie, pakowanie zestawów, przygotowanie zestawów promocyjnych i okolicznościowych, rozpakowywanie celem odzysku niesprzedanych produktów, dołączenie gratisów do produktów, umieszczenie nakładek okolicznościowych, przygotowanie standów i stojaków reklamowych. Nasze usługi skierowane są do firm importujących, produkujących różnego rodzaju produkty przemysłowe, bez opakowań jednostkowych, wykorzystujące krótkie serie, zestawy do promocji marki, dostosowujące swój produkt do eventu oraz do posiadających duże skoki sprzedażowe. Spółdzielnia socjalna oferuje także usługi poligraficzne, w tym gadżety reklamowe. Oferowane są także karty plastikowe, coraz częściej stosowane w wielu dziedzinach działalności firm.
Niszczenie dokumentów to usługa polegająca na utylizacji różnego rodzaju dokumentacji. Pierwszą grupę stanowią dokumenty zawierające dane osobowe. Wśród tej grupy należy wyszczególnić umowy cywilnoprawne, pisma z urzędów i administracji, C V, umowy ubezpieczeniowe, dokumenty odszkodowawcze. Drugą grupę stanowią dokumenty zawierające tajemnice handlowe i są to wszelkiego rodzaju faktury, dokumenty magazynowe, korespondencja wewnętrzna. Trzecią grupę stanowią dokumenty rachunkowo-finansowe.
Wszystkie dokumenty niszczone przez Outpaper są utylizowane zgodnie z normą D I N trzy, czyli dla dokumentów niejawnych. Ścinki pozostałe po niszczeniu dokumentów są belowane i przekazywane do fabryki papieru, gdzie są ponownie wykorzystywane. W celu zapewnienia bezpieczeństwa cały proces niszczenia dokumentów jest monitorowany w kilku punktach, a nagranie jest udostępniane naszym klientom. Umożliwiamy też osobistą obserwację. Zapraszamy do zapoznania się z naszymi usługami na stronie w w w kropka outpaper kropka p l oraz w w w kropka spakujemy kropka p l.